To nie jest mój świat, nie rozumiem was. Otacza pustka, w której jestem ja. To nie jest mój świat, nie rozumiem was. Otacza pustka, w której jestem. Lipiec zmienia mi się w grudzień, już kolejny rok. Widzę tylko liście, które znowu zamarzają. Wiatr porywa gorące wspomnienia z serca. Ja próbuję zbierać ostatnie podmuchy ciepła. To jest walka między moim niebem a tym domem, między mną i mną, który chce naprawdę odejść. To od dawna siedzi w mojej głowie, opowieści z pustki, dlatego ci coś opowiem. Kwiaty wiśni płoną ogniem, płoniemy. Choć to dla nich nieistotne, bo to nie my. Otwieram kolejną księgę zwaną wspomnieniami. Nie wiem, co tam znajdę, choć jesteśmy tacy sami. Nadal jesteśmy nierozumiani, a tak łatwopalni, delikatni ludzie jak zapałki. Jeden ruch i się łamiemy, posłuchaj nas. Razem złamiemy bariery i spalimy świat. To, co widziałem, to fata morgana, okłamali ludzie i kłamałem ja, bo czarne dusze to są białe kłamstwa i jak te duchy chodzą pośród nas. Mamy zimne serca, smutne dni, samotne noce. Naprawdę chcemy to zmienić, ale to nam nie po drodze. Dlatego obwiniam świat, bo nie rozumiem, dlaczego tak jest. Ludzie potwory, potwory i ludzie i niesamowitym jest nie zgubić się. Nie rozumieli mnie, ja nie rozumiem też. W ciele demony, na ciele symbole, no a w mojej głowie jedynie ten smutny chłopiec. Tylko smutny chłopiec, nie uniosę powiek, no bo nie chcę widzieć świata, w którym lód stał się jak nakaz, a zamarznięte łzy to jego zapłata.